Mili Państwo, dzisiejsze przysłowie powiada, gdy w sierpniu z północy dmucha, następuje zwykle posucha. No, ale to w dobie gwałtownych zmian klimatycznych już dawno nieaktualne, bo teraz dmucha i to gwałtownie z każdej strony, bez żadnej widocznej przyczyny i te podmuchy przynoszą w takim sierpniu co tylko chcą. Burze, deszcze, grad i spiekotę na przemian, żeby się nam nie nudziło w te postpandemiczne wakacje. A propos wakacji, garść urlopowych porad z ciągle aktualnego poradnika. Irena Gumowska, ABC Dobrego Wychowania, Warszawa 1969. Czytamy. Zawsze lepiej wziąć o połowę mniejszy bagaż niż się zamierzało i o połowę większą kwotę pieniędzy od pierwotnie zaplanowanej. Umiarkowaną sumkę wraz z dokumentami warto nosić w woreczku zawieszonym dyskretnie na szyi. To bardzo archaiczny schowek, ale jest najpewniejszy nawet w epoce radaru i telewizji. Dobrze wychowany człowiek jest zawsze ubrany stosownie do okoliczności, a więc nie wejdzie do sklepu w kostiumie kąpielowym, nie wybierze się do kina, czy nie zasiądzie w pensjonacie lub restauracji bez koszuli, podobnie jak nie będzie chodził po plaży w kapeluszu i w rękawiczkach. Dziękujemy pani Ireno, jedziemy dalej. Historia przypomina, że 11 sierpnia 1914 roku amerykański filmowiec John Randolph Bray opatentował sztukę tworzenia ruchomych obrazów rysowanych, czyli sztukę animacji. Wszystkie kaczory Donaldy, wszystkie myszki Miki, wszystkie 101 Dalmatyńczyków i Królewny Śnieżki na dodatek są mu za to wdzięczne do dziś. A 11 sierpnia 1924 roku amerykańscy widzowie zobaczyli w kinach pierwszą kronikę filmową. Pokazywała ona ówczesnych kandydatów na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Pomysł przechwyciły wszystkie kinematografie świata, które od tej pory przed filmami będą wyświetlać skrót bieżących wydarzeń. No, my także mieliśmy swoją legendę w tej mierze, mianowicie polską kronikę filmową, która pojawiała się przed seansami od samego początku do końca PRL-u. Zawierała mieszaninę treści propagandowych i relaksujących i nie była specjalnie poważnie traktowana przez widownię. Dostrzegano jej oczywiste plusy, bo można się było podczas kroniki wygodnie rozsiąść, zdjąć wierzchnie okrycie, poplotkować ze znajomymi, z którymi się przyszło do kina, przypomnieć sobie, na jaki film mianowicie zjawiliśmy się w przybytku dziesiątej muzy, a następnie spokojnie przystąpić do oglądania filmu właściwego. I to Polskiej kronice filmowej zostanie z wdzięcznością zapamiętane na zawsze, zwłaszcza przez etatowego kinomana, jakim od dzieciństwa był Wiesław Kot.